Witam Was w kolejnym odcinku z gry Open Ski Jumping. W komentarzach pod ostatnim odcinkiem wygrał Kasperek. Jego pomysł na zawodnika to Stanowski lub Najman. W dzisiejszym odcinku sobie zrobimy wyjątek i zrobimy dwóch tych zawodników i zawody na Hinzenbach HS90. Zanim zaczniemy, jak zwykle zapraszam do zostawienia subika, nowe osoby zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Open Ski Jumping. No i lecimy. Dzisiaj wyjątkowo zaczniemy sobie od wybrania zdjęć. Zaczynamy od Stanowskiego. O, myślę, że takie nam tutaj będzie pasować. No i teraz Najman. Myślę, że lepszego zdjęcia niż to nie znajdziemy. Wszystkim znana klatka. No i wycinamy sobie zdjęcia w Paincie, wycinamy tło, ściągamy, wklejamy. No i tworzymy naszych zawodników. Pierwsze Krzysztof Stanowski, Polska oczywiście. Jakieś losowe kolorki sobie damy. No i stanowski.png. Mamy Krzysztofa Stanowskiego, teraz czas na Najmana. Marcin Najman, Polska oczywiście. Tutaj kombinezon oczywiście musimy sobie zrobić na wzór tej kurtki wspaniałej. No i Najman.png. Mamy Najmana. Nasz patoteam się coraz bardziej powiększa, dodajemy sobie Stanowskiego i Najmana. No i lecimy zawodami, tak jak mówiłem, zawody na Hinzenbach HS90, lecimy. Od kogo dzisiaj zaczynamy? Od Michela Moron. Zobaczmy, jak on się tutaj spisze. A, i znowu mogłem sobie belkę podwyższyć, ale zrobimy to może na drugą serię konkursu. No i pierwszy skok Michel. No, ładnie to wygląda, naprawdę ładny skok w okolice punktu HS. No i 90, <laughs> no idealnie wycelował w punkt HS Michel, bo 90 metrów. No i kolejny zawodnik, Andrzej Duda. Też nowy zawodnik. Lecimy. No chyba niezłe wyjście z progu. Też będzie całkiem niezły skok, ale dużo krótszy niestety. Niestety skok dużo krótszy Andrzeja Dudy. Nie wiem, czemu się tu nie wyświetla. No i teraz Magda Gessler. Zobaczmy skok Magdy Gessler. Oczywiście, jak już wiemy, ten kask wzorowany na kolor włosów Magdy Gessler. No a zrobiłem też Najmanowi kask wzorowany na kolor włosów. Tak, on nie ma włosów, zgadliście. <laughs> Zrobiłem mu kask wzorowany na łysinę. Zobaczycie zresztą. <laughs> A, ale głupie to. Dobra, lecimy. Robert Lewandowski. O, ładne wyjście z progu. Robert Lewandowski przekwalifikował się na skoki. Mamy najdłuższy skok w dzisiejszym konkursie. 94 metry. Robert Lewandowski oczywiście obejmuje prowadzenie. No i kolejny zawodnik to Robert Makłowicz. Wkurzony Robert Makłowicz. Zobaczmy. Możecie pisać w komentarzach, czy czasem oglądacie Roberta Makłowicza na YouTubie. Ja czasem oglądam, zdarzy mi się.
I mamy skok 93,5 metra i Robert Makłowicz obejmuje prowadzenie. Jak on to zrobił? Kolejny zawodnik to Michał Zawodnik. <laughs> Michał Zawodnik, nie wiem skąd to ktoś wziął, dlaczego ktoś tak to wymyślił. Michał Zawodnik po prostu, ale niech będzie, zawsze to jest... O nie! <laughs> Michał Zawodnik, upadek, 89 metrów. No i niestety będzie na ostatnim miejscu na razie, ale wysoki poziom w dzisiejszych zawodach. Sebas, legenda Sebas oryginalnie w plikach gry. Pyk. No i czy Sebas dzisiaj powalczy o złoto? Chyba nie. Ale przynajmniej wylądował w okolicy punktu konstrukcyjnego tej skoczni. Piąte miejsce jak na razie. No i mamy trzech normalnych zawodników. Piotr Żyła, Dawid Kubacki, Kamil Stoch. A potem wracamy do naszego Pato Teamu. No i zobaczmy skok Piotrka. No Piotrek, kurczę, mogło być lepiej. Może sobie Buga wykorzystamy, co? Kamilem Stochem. Próbuję sobie Kamilem Buga wykorzystać. Sorry, Kamil. Zobaczmy ten skok. Ale za to jak się uda Buga wykorzystać, to będzie piękny, daleki skok. Ile to było? No troszeczkę się udało tylko. 91,5 metra, to jest ok. Dawid Kubacki, ostatni normalny zawodnik, a potem dwóch naszych nowych zawodników. Zobaczycie, kask wzorowany na fryzurę Marcina <laughs> Najmana. O, Dawid Kubacki, świetnie to wygląda i bardzo ładny skok. Ile to było? 92 metry, trzecie miejsce. No i <laughs> no nawet podobny, kurczę, takie. Ta łysina. Czy to jest wzorowane na łysinę? No nie wiem, no. Taki kolor chciałem łysiny dać. Mam nadzieję, że mi wyszło. Dobra, Marcin Najman, nasz nowy zawodnik. Oby dzisiaj wygrał te zawody. O nie, co tak słabo? Najman. <laughs> No nie, spodziewałem się lepszego skoku, ale wszystko się może zdarzyć w drugiej serii. 85 metrów, 10. miejsce Marcina Najmana. Oj, Krzysztof Stanowski nam się tu trochę źle wkleił, także sobie to może kiedyś poprawimy. Stanowski, też jakieś losowe, dziwne kolorki. Co? I Stanowski się mi skliknął, no po prostu świetnie. Dwóch nowych zawodników i dwóch nowych zawodników <laughs> zepsuło skoki swoje. No i proszę państwa, o, działa tabelka. Wyniki po pierwszej serii, tylko jeszcze tutaj Krzysztofa Stanowskiego nie ma. Na 12. Działa, nie działa? Nie wiem. Dwa pierwsze miejsca ex aequo, Makłowicz i Lewandowski Robert. Dwóch Robertów na dwóch pierwszych miejscach. Dobra, lecimy sobie dalej, bez przedłużania. Krzysztof Stanowski zaczyna. Niestety bardzo słaby skok, misklik w pierwszej serii. Miejmy nadzieję, że teraz będzie lepszy skok. Niezłe wyjście z progu Stanowskiego i będzie bardzo daleki skok, ale niestety upadek. Co tutaj się dzieje z tymi nowymi zawodnikami? Sędziowie zdecydowali podnieść belkę na... Znaczy, <laughs> sędziowie postanowili wzmocnić wiatr. <laughs> Dobrze. I podnieść belkę na 24. No i Michał Zawodnik. Zobaczymy, jakie teraz będą skoki. Na koniec jeszcze sobie oczywiście zrobimy skoki z najwyższej belki.
Wow! Michał, kurczę, no tak. 96,5 metra to jest już bardzo dobry skok, ale widzimy już tutaj mamy odjęte punkty za wiatr, za belkę. Marcin Najman, zrób to, skocz, rekord skoczni. 98 metrów bym chciał, żeby on skoczył. Najman, leć po złoto, po medal. Dla nas, dla wszystkich, wylądował. <laughs> 98 metrów, ej, skoczył tyle, ile chciałem. A to Najman, skurczybyk. No i Andrzej Duda. Czy Andrzej Duda przepłacił wszystkich i czy wygra dzisiejsze zawody? Stać na pewno <laughs> Andrzeja na to, żeby tutaj przepłacić wszystkich. Oj, niestety upadek na twarz, ale trudno. Nie będziemy się przejmować. <laughs> No, bardziej bym się przejmował tutaj, gdyby Sebas upadł. No i proszę państwa, teraz Sebas właśnie. No, troszkę spóźnione wyjście z progu, ale może coś z tego będzie. No, dobry skok Sebasa, trochę przed zieloną linię, ale jest ok. 97 metrów. Piotrek Żyła, nasz normalny zawodnik, roześmiany, wesoły. Tak zauważyłem, że tutaj są ci skoczkowie jeszcze bardziej, kurczę, wycięci. Prawie sama twarz, muszę to też tak robić. A ja wycinam trochę więcej, tak z tułowiem troszeczkę. Dobra, 95,5 metra. Trzecie miejsce. Magda Gessler. Szkoda, że tu się nie da jakichś włosów spod kasku zrobić, bo to było ok. I zobaczmy skok Magdy Gessler, troszkę za wcześnie się wybiła. I buga wykorzystaj, Magda. Nie, nie udało się. Dużo upadków w dzisiejszym konkursie, no nie powiem, bo ten akurat to troszeczkę, <laughs> że tak powiem, przeze mnie, bo chciałem tutaj buga wykorzystać. No i Michel Moron. Czy coś ugotuje nam w powietrzu? <laughs> Raczej nie. I Michel w okolicach zielonej linii to był dobry skok. 95,5 metra, ale nikt tu nie może skoczyć więcej niż 98 metrów, proszę państwa. Nice, nice. <clears throat> Ale Najman już i tak spadł na trzecie miejsce. No i Kamil Stoch, proszę państwa. Normalny zawodnik. Normalny zawodnik, czy będzie normalny skok? No, dobry skok to był Kamila Stocha. 94,5 metra, no troszeczkę zabrakło. No i Dawid Kubacki, on zawsze w świetnej formie. Przynajmniej w Open Ski Jumping u nas. No w realu też, według mnie to ta forma jego zawsze jest dobra. Praktycznie. Małe wpadki jakieś, ale tak, to spoko. Dobra, 91,5 metra, Dawid Kubacki to był ostatni nasz normalny zawodnik. Teraz już jacyś z kosmosu. <laughs> Robert Lewandowski. Czy on dzisiaj będzie w stanie wygrać? Ma oczywiście szansę na to. O, świetne wyjście z progu. Robert leci agresywnie i świetny skok Roberta Lewandowskiego. Ile to było metrów? 95,5. Myślałem, że dalej. Myślałem, że dalej. Nikt tu nie może przeskoczyć Najmana. Robert Makłowicz, może on przeskoczy. Wiemy, że on ma dużą prędkość na progu z powodu jego Nadwagi. Jak na skoczka, no to jest nadwaga, no nie mówcie już. <laughs> 96 metrów, bardzo ładny skok Roberta Makłowicza i obejmuje Robert Makłowicz prowadzenie. Ej, co jest? Już koniec zawodów? Jak to tak szybko? Dobra, zobaczmy sobie wyniki. W takim razie koniec zawodów. Robert Makłowicz wygrywa, Robert Lewandowski <laughs> na drugim miejscu. Proszę Państwa, dwóch Robertów na dwóch pierwszych miejscach. Michel Moron, Kamil Stoch, Sebas, Dawid Kubacki, Marcin Najman, Piotr Żyła, Michał Zawodnik, Magda Gessler, Andrzej Duda, Krzysztof Stanowski. No i na koniec bonusik, skok oczywiście z najwyższej belki, z największym wiatrem. Zobaczmy, co tutaj się stanie. Czy będzie daleki skok? To jest pytanie. No, na pewno będzie daleki skok, no przecież. Ale kurczę, nie tak daleki, jak się można było tego spodziewać. Michel Moron 108,5 metra tylko. Andrzej Duda, no Duda, rób cuda, skocz tu daleko. No jak ty nie skoczysz daleko, to chyba tylko już Najman. O kurczę, świetne wyjście z progu, problemy w locie, ale będzie dobry skok. Myślałem, że będzie naprawdę dalszy. A sprawdźmy sobie jeszcze z najgorszym wiatrem, z najniższej belki. To będzie też ciekawe. Magda Gessler, na nią przypadł ten zaszczyt. Uwaga, czy przeskoczy w bóle w ogóle? <laughs> Gdzie jest zielona linia? No nie, misklik, czyli musimy jeszcze jeden skok oddać, ale to już na szybko, bo odcinek się kończy. Jezus Maria. Dobra, Robert Lewandowski. O nie! Znowu misklik. Dobra, <laughs> jeszcze jeden skok. Co tu się dzieje na tych zawodach? Robert Makłowicz, w sobie nadzieja, to już jest doświadczony zawodnik. Tutaj nie ma mowy o żadnych misklikach. O, właśnie tak. No i Robert Makłowicz nas nie zawiódł oczywiście. Okej, ja się z wami powoli żegnam. Przypominam o propozycjach w komentarzach na kolejnych zawodników. Jeszcze raz zapraszam wszystkie nowe osoby do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Open Ski Jumping.